Cześć, z tej strony FRix. Nie wystraszcie się, że tyle filmów w tak krótkim czasie, ale naprawdę z tego, co widziałem po statystykach, jesteście kurna niesamowici, bo tak naprawdę przedwczoraj świętowałem dwa tysiące subów, już jest chyba dwa tysiące trzydzieści czy coś takiego, naprawdę to skoczyło. E, I przy okazji, jeżeli mam, wiecie, okazję o czymś pogadać, to nie omieszkam tej okazji przepuścić. A dzisiejszym, e, dzisiejszym przedmiotem mojego gadania będą zmiany w B R-ach. Są to dosyć, są to dosyć wesołe zmiany, szczególnie jeżeli chodzi o samoloty. No tak naprawdę kogo obchodzą czołgi, kogo, ko-, kogo obchodzą statki, tak? E, nie jestem zainteresowany ani tym, ani tym. Najbardziej obchodzą mnie samoloty, jak pewnie wiecie. E, także pójdziemy, oczywiście zignorujemy arcade'a, bo bądźmy szczerzy. Dobra, chciałem zarzucić żartem, ale zdałem sobie sprawę, że obraziłbym dużą część mojej, e, mojej, mojej widowni. Więc, e, tak, e, arkadówki są dla inteligentnych ludzi, ale ja nie uważam się za inteligentnego człowieka, więc nie będę się tym zajmował. Zajmiemy się tutaj tą drugą, drugą tabelką, ponieważ jest tutaj kilka interesujących rzeczy, które, e, myślę, że wam się spodobają lub nie. T B D jeden, nie interesuje mnie to, V coś tam, coś tam, kolejna, to jest tak naprawdę chyba to samo, cóż, szturmowcy na jeden zero, spoko, tak jakby I don't care. C dwieście, e, mm, czy ja wiem, w mojej opinii te C dwieście wyglądało bardzo dobrze na, na tym B R-ze, na którym było i nie potrzebowało podniesienia, podniesienia tego swojego losowania bitewnego, no ale widocznie gniotło na swoim B R-ze i Gaijinowi się zapaliła czerwona lampka, że staty są nie w porządku. S B D trzy i Heinkel na dwa zero. Mhm, widocznie to też była bardzo O P maszyna. E, nie gadajcie, że kurna Dumbo dostaje, dostaje uptiera z dwa, z, na dwa trzy. I bez sensu. Samolot, który kurde też powinien być na rezerwie. To był, to był ta, taki fajny samolot do latania na niskich B R-ach. To był po prostu czołg latający i naprawdę można było się bomberem fajnie pobawić. Natomiast teraz zostajemy rzu-, rzuceni na ten sam B R co jak jeden i... Yeah. I czterdziestki trójki wszystkie idą do góry. Wszystkie, dosłownie wszystkie. To jest interesujące. Żukowski idzie do góry. dwa zero. Żukowski na dwa trzy. No. Spitfire Mark pięć B jest na trzy trzy. Będziecie teraz walczyć z Żukowskim. Spitfire nie ma szans. Eee, oczywiście sarkazm. Hurricane. Kurde, wszystko do góry. R dwa tysiące do góry, R dwa tysiące do góry, Hurricane Mark cztery. Mhm, tak, tak, te, te czterdziestki są naprawdę O P i trzeba podnieść im B R. Potes sześćset.
Ojejku. Potez sześćset trzydzieści też uznali, że jest zbyt O P, więc pójdzie na dwa trzy. Mam nadzieję, wiecie co? Jedyne wytłumaczenie tego, że to wszystko idzie do góry, to jest... Znaczy, wytłumaczenie. Pewnie tak się nie stanie, ale, ale tak mogłoby się stać, że to znaczy, że może podniosą troszeczkę, wiecie, podniosą troszeczkę B R, znaczy ten, sklepienie B R-owe. Może dekompresja. Czyżby? Nie, na, na, najprawdopodobniej nie. Potez sześćset trzydzieści na dwa trzy i od góry. C dwieście dwa do góry. C dwieście dwa, wszystkie C dwieście dwa idą do góry. Nie wiem, jak one sobie poradzą na, na, na dwa siedem z tym ich beznadziejnym uzbrojeniem i przeciętnymi właściwościami lotnymi. Na dwa trzy były świetne, na dwa siedem będą bardzo, bardzo przeciętne. Ki czterdzieści cztery dwa Otsu również nie... No chociaż może tutaj akurat właściwości lotne, myślę, że okej, z tym się zgodzę. B-Fighter Mark jeden. Smigol. Coś dla ciebie. Ki sześćdziesiąt jeden K. Eee, je, tutaj też to uzbrojenie sprawia, że ten samolot jakby też szału nie robi. Tutaj akurat tej różnicy nie będzie jakoś bardzo, bardzo czuć. R dwa tysiące jeden. To są samoloty, które są dużo za wolne jak na dwa siedem w mojej opinii. Na dwa trzy radziły sobie i tak już tak powiedzmy mocno. Nie radziły sobie słabo, tak? Ale nie radziły sobie, myślę, na tyle dobrze, żeby je przenieść na, na wyżej. Co tu jest dalej? I szesnaście do góry. Jak dziewięć. To jest Jak dziewięć M Gołowaczewa. Widocznie... To, wiecie co, to jest właśnie problem z takimi premkami, bo te, ten samolot pewnie był wydawany przy jakimś evencie, nie wiem, możecie mnie poprawić albo coś, ale on był wydawany przy jakimś evencie, który wymagał jakiegoś skilla po prostu. Więc ten samolot mają gracze, którzy mają skilla. Wobec tego ten samolot ma dobre staty. I co? I idzie na trzy trzy. R dwa tysiące jeden to to akurat jest ta sama historia, co, co z tymi tutaj włoskimi. Jakby ten ma chyba lepsze uzbrojenie, o ile pamiętam, więc też nie widzę potrzeby, żeby go przesuwać, no ale C dwieście pięć seria jeden też przesunięto do góry, Ki sześćdziesiąt jeden, no to, to wszystko kopiuj wklej. B osiemnaście B. Mm, to był dobry samolot na trzy zero. I myślę, że przesunięcie go na trzy trzy ma jakieś podstawy, natomiast o matko, co oni zrobili z tym B trzydzieści cztery? Było na dwa siedem, było świetnym myśliwcem, bombowcem, bombowcem myśliwcem, a teraz jest na trzy trzy i będzie walczyć z B F-ami G dwa i Fokami A cztery. Ja nie wiem, ja naprawdę, dlaczego Gaijin chce tak jakby wyssać cały możliwy fun z tej gry, nie? Dobra, co tutaj dalej? Do dwieście siedemnaście, I don't care. P pięćdziesiąt jeden.
P pięćdziesiąt jeden idzie na trzy trzy. No chyba ich porąbało. <laughs> Chyba ich po prostu porąbało. What? Nie, mój, mój mózg jest po prostu w tym momencie delikatnie zlasowany. O co chodzi? Dlaczego P pięćdziesiąt jeden nie zostanie na trzy trzy zbyt długo? Dlaczego P pięćdziesiąt... Jakby... P pięćdziesiąt jeden, cztery dwudziestki, jeden z najszybszych samolotów na swoim B R-ze, teraz będzie na tym samym B R-ze, co R dwa tysiące jeden Cyny. What? M cztery, no to, to tam whatever. J dwadzieścia dwa B. Mm. To akurat zga-, zgadzam się, że powinno pójść trochę w dół, bo nie jest to jakiś zbyt, zbyt dobry samolot. Jak dziewięć K, don't care, I T P. Mm. Mi się wydawało, że, że trzy siedem to był taki sweet spot dla I T P. cztery zero to tak już troszeczkę zbyt, zbyt... No pożyjemy, zobaczymy. Może nim się przelecę. Albo i nie. Whatever. Tisma, okej. Tisma rozumiem, że ją przesunęli, bo ona siała po, postrach na, na bitwach, na bitwach naziemnych. Znaczy i tak będzie siała postrach na bitwach naziemnych, bo ludzie ją biorą aż praktycznie do, do wysokich B R-ów, więc tam jej akurat to nie robi żadnej różnicy. Kisto nie sądzę, żeby potrzebowało przesunięcia na cztery zero, no natomiast nie jest to jakiś wielki ruch. C dwieście pięć Serie trzy to jest duży ruch, ponieważ ten samolot nie zasługuje po prostu, żeby być na cztery siedem. Z prostej przyczyny. Macie Fokę A cztery, która ma cztery działka i ma podobne właściwości lotne, może jest odrobinkę mniej zwrotna. I ona jest na cztery trzy. Natomiast C dwieście pięć, która jest zwrot, zwrotniejsza od, od Foki, natomiast no, ma dosyć cienki silnik i ma dwa działka i jest na cztery siedem. A sześć M trzy, mod dwadzieścia dwa K. Ja tutaj wszystkie ze zera są takie same, więc to, to akurat też nie rozumiem, po co to było, aczkolwiek to tam jeden pies tak naprawdę, to tak jak mówię, wszystkie zera są bardzo, bardzo podobne i im akurat nie zrobi różnicy, że ten akurat mod jest na cztery siedem. M B sto sześćdziesiąt dwa.
Mhm, tak, tak. Ten bombowiec na pewno radził sobie zbyt dobrze i potrzebował uptieru. V B dziesięć zero dwa, ten, ten samolot też był tak popularny i, i radzi sobie tak dobrze, że potrzebuje uptieru na cztery siedem. To jest bullshit. F cztery U cztery z kolei to jest taki zły samolot, znaczy może inaczej, dla mnie to jest zły samolot, bo nie umiem latać korsarzami, ale są ma magicy, którzy korsarzami robią po siedemnaście fragów na, na, na mecz i kurna, oni no będą mieli święto, ponieważ korsarz zlatuje z pięć zero na cztery siedem. Ojejku, Gaijin, co ty kurna robisz? R dwa tysiące pięć seria zero. Okej, okej, z tym się zgadzam. Jeżeli, jeżeli oni mają teraz podobno naprawić troszeczkę koszty naprawy i zresztą to chyba zrobili, że te koszty naprawy już nie są aż takie ogromne, to jestem w stanie jakby się... Z-, aczkolwiek nie, nie latałem R dwa tysiące pięć, i, ale słyszałem, że to jest bardzo dobry samolot, więc e, myślę, że pięć siedem to jest taki właśnie B R, na którym te topowe tłokowce mogą się ze sobą ścierać. No i R dwa tysiące pięć takim to topowym tłokowcem chyba jest. J pięć N jeden, nie pamiętam co to jest. J dwa M pięć to nie, nie, nie. Tu jeden, pięć siedem na pięć trzy. Hmm, zastanówmy się, dlaczego tu jeden mógł... Hmm, czyżby był taki do... A nie, czekajcie, to premka. Dobra. F... O, <laughs> kurwa, po prostu... Ojejku, patrzcie, patrzcie państwo, patrzcie państwo. Ja nie widziałem tego wcześniej, ale zobaczcie, F osiemdziesiąt dziewięć D. Hmm, dlaczego? Czyżby ten samolot był jakiś taki, wiecie, może e, słaby, jego uzbrojenie nie, nie domaga. A nie, to premka przecież, też zapomniałem. Też na siedem trzy. Także... Mm, masakra, po prostu masakra. Ki dwieście za to dostaje uptiera. What the fuck is even that? Proszę was. Ja pierdzielę, po prostu, o matko jedyna. Ech. Jednym słowem, dramat. No. Ech, także to były moje pierwsze wrażenia odnośnie planowanych zmian B R-ów, jeżeli chodzi o samoloty na bitwach realistycznych. Dramat. Po prostu dramat.